Piątka, dziewiątka z decybelami. Dziękuję, cześć. I kolejna stacja, proszę. Zapraszam do sprawdzenia łączności. Tu SQ4 Henryk, Karol Henryk.
Stefan Quebec 4, Stefan Grażyna Henryk, dobry wieczór, 5-9.
SQ4 Paweł Karol Zygmunt. Cześć Robert, piątka, dziewiątka z decybelami.
Dzięki bardzo za raport, dla Ciebie też 5-9. No i u mnie też na czerwono. Także miłego wieczoru, 73 wszystkim.
Dobry wieczór, Zoltan 034 do łączności.
Dziękuję. I stację kolejną proszę. SQ4 Maria Ludwik. Cześć Mateusz.
Również witam, 5-9, 5-9, słuchaj.
Piątka, dziewiątka z decybelami.
Wszystko czytelnie, bardzo ładnie w Wasilkowie. Trzymaj się, Piotrek, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. I next station, please.
Stefan Quebec 4, Stefan Grażyna Henryk.
SQ4 Stefan Grażyna Henryk. Bardzo dawno niesłyszana stacja. Cześć Grzegorz, fajnie, że tu zaglądasz.
013, Dawid, dobry wieczór.
Piątka, dziewiątka z decybelami.
Również 5-9, dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiam, do usłyszenia i kolejna stacja.
Dzięki bardzo za raporcik, dla Ciebie piątka, dziewiątka z plusami do 30.
Stefan Paweł 4, Barbara Ludwik Barbara.
Miłego wieczoru, 73, do usłyszenia.
SP4 Barbara Ludwik Barbara, Benedykt Białystok, 5,8 km, piątka, dziewiątka z decybelami.
Dobry wieczór, Pawle. Wszystko się zgadza. Piątka, dziewiątka i mnóstwo decybeli. Dzięki za łączność, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam. Poproszę następną stację. Zapraszamy bardzo serdecznie do sprawdzenia łączności, wymiany raportów. Tu Stefan Quebec 4, Henryk Karol Henryk, odbiór. Okej. Były dwie stacje, ale tak, 3Z4 Adam Irena był pierwszy i silniejszy. Piątka, dziewiątka z decybelami dla Adama, proszę. Czekajcie, czekajcie, proszę słuchać się nawzajem. Jeszcze raz ta słabsza stacja, bo tam nakładki cały czas są, słucham. Dobra, teraz odebrałem. SP4 VHS, słaby sygnał, ale odebrałem. Dla Ciebie to jest taka trójka i S2. 3-2 raport dla Ciebie, over.
Okej, dobra, to jeszcze taka prośba, jeżeli ktoś nadaje ze stacji ręcznej, to prosiłbym o łamanie się przez P, to wtedy będzie jednoznaczna, że tak powiem, sytuacja, wtedy stacje mają pierwszeństwo, które są z mobila albo z ręki, więc prosiłbym o, że tak powiem, jasne określenie sposobu, że tak powiem, wykorzystania swojej radiostacji.
Witam, witam gości Bogdan 9, 6, 7. Jaki był, dzięki.
Dobra, VHS dziękuję i poproszę kolejną stację, tu SQ4 HKH. O, SP4 Adam Dorota QRP Station, też stacje z QRP mają pierwszeństwo. Odbieram z raportem podobnym jak Przemka, piątka, nie, przepraszam, trójka, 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 trójka dla Ciebie, Adrian. Tak, Adrian, idzie to stabilnie, nie za mocno, taka, że taka, no taka zdrowa trójka, duży szum granulacyjny, ale bez żadnych tam przerw, bez QSB, także stabilny sygnał, czytelny w 100%. Dziękuję za taki test, pozdrawiam Sokółkę i zapraszam kolejną stację.
Stefan Quebec 4, Jadwiga Ewa Dorota, 5-9 i do końca skali.
Cześć Darku, piątka, dziewiątka i do końca skali, doskonały, mocny sygnał, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Przy okazji te 150 mW Sokółki u mnie to było mniej więcej 3 do 4 na 4.
No to podobny raport, także daję radę, że tak powiem, Sokółka. Zapraszam następną stację.
4 Wanda Roman Dorota.
SP4 Wanda, Roman, Dorota, cześć Jerzy, piątka, dziewiątka i dużo decybeli dla Ciebie.
Okej, do końca skali. Ja Sokółka też słyszałem jakieś 3, 4, jakoś tak mniej więcej.
No i super. Proszę następną stację. SP4 Maria Stefan Stefan, 5-9 i do końca skali, Marku. Dziękuję, pozdrawiam. Proszę następną stację. Zapraszam kolejną stację, tu Stefan Quebec 4, Henryk Karol Henryk. SQ4 Cezary Tomasz Paweł, dobry wieczór Michał, piątka, dziewiątka z decybelami.
Dziękuję, pozdrawiam. Proszę następną stację.
Stanisław Paweł 4, Urszula Barbara Wanda.
SP4 UBW, cześć Darku, piątka, dziewiątka do końca skali.
Cześć Paweł, witam u Ciebie też 5,9 plus 60. Skala zamknięta, dzięki i pozdrawiam.
Dzięki, do usłyszenia. Proszę następną stację. SQ4 HWI. I chyba była nakładka, ale zaraz zobaczymy. Cześć Artur, piątka, dziewiątka i do końca skali. Dziękuję, pozdrawiam. Jeżeli była nakładka, to proszę tą stację. SP4 Tadeusz Ludwik, dobry wieczór. Łapy, piątka, dziewiątka z decybelami. Dzięki za dobry raport, pozdrawiam i proszę następną stację. SP4 Adam Grażyna Ksawery, piątka, dziewiątka z decybelami. Dziękuję, pozdrawiam i poproszę następną stację.
Stefan Paweł 4, Ludwik Dorota.
Stefan Paweł 4, Ludwik Dorota, jak zwykle silny sygnał, cześć Leszku, piątka, dziewiątka i do końca skali.
A dobry wieczór. Cieszę się niezmiernie, że bez zmian, czyli wszystko działa. Dla Ciebie również 5-9 i do końca. Też bardzo ładnie wszystko czytelnie odbieram. Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Ciebie i słuchających.
Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam na następną stację.
Stefan Paweł 4, Dorota Natalia Barbara.
SP4 Dorota, Natalia, Barbara, też jak zwykle Maniek po prostu wyskakuje z radia, piątka, dziewiątka i do końca skali, a nawet over się zaświeca.
Dziękuję, 5-9 plus 30. Miłego wieczoru, pozdrawiam.
Dziękuję, 73 i kolejna stacja, proszę.
Stanisław Paweł 4, Adam Paweł Irena Mobil.
SP4 Adam, Paweł, Irena, Stroke Mobile, piątka, dziewiątka i tak nawet powyżej dziewiątki od czasu do czasu.
Dziękuję. Ja dla Ciebie piątka, dziewiątka, ja na pograniczu Nowodworca Ogrodniczki.
No to bardzo dobrze leci, tak nawet do 20 paru decybeli w porywach. Pozdrawiam serdecznie, szerokiej drogi i kolejna stacja, proszę.
Q4 Henryk, Dorota, Tadeusz, dobry wieczór Angelika. Piątka, dziewiątka i trochę decybeli, nawet powyżej dziewiątki. Dziękuję, 73 i proszę kolejną stację. SP4 JEY, cześć Krzysztof. Też doskonały sygnał, piątka, dziewiątka i grubo powyżej, a nawet powyżej 60 decybeli, cokolwiek to znaczy. Dziękuję, pozdrawiam. Proszę następną stację. SQ4 Karol, Barbara, Franciszek, cześć Przemku. 16,5 km, piątka, dziewiątka z decybelami. Dziękuję i zapraszam następną stację. Stefan Quebec 4, Henryk Karol Henryk, zapraszam do wymiany raportów. Stefan Paweł 4, Ludwik Olga Tadeusz, cześć Mariusz, 7 km, piątka, dziewiątka i trochę decybeli. Dziękuję, pozdrawiam. Poproszę kolejną stację. Stefan Paweł 4, Wanda Maria Paweł, cześć Pawle, piątka, dziewiątka i do końca skali. Dziękuję, do usłyszenia i poproszę następną stację. Wywołanie ogólne w codziennym sprawdzeniu łączności. Tu Stefan Quebec 4, Henryk Karol Henryk, zapraszam. SP4, Tadeusz Barbara Jadwiga. Dobry wieczór Edward, 20 kilometrów. Myślałem, że więcej. Czarna Białostocka, oczywiście piątka, dziewiątka i grubo powyżej. Dziękuję. Nie wiem, czy była stacja z nakładki. Jeżeli była, to zapraszam.
Chyba nie było, to kolejna stacja, proszę.
4 Wanda Roman Ewa, 5 i
Cześć Marcin, SP4 WRI, bardzo silny sygnał, piątka, dziewiątka i 60 dB, nawet powyżej.
Dzięki bardzo i
Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam kolejną stację.
SP4 Ludwik Paweł.
SP4 Ludwik Paweł, też bardzo silna stacja, cześć Pawle, piątka, dziewiątka i grubo powyżej końca skali, o tak powiem, <laughs> bo się over zaświetla.
Dziękuję bardzo, Pawle, za Ciebie pełna skala, plus wszystkie plusy na 500, jakie są. <laughs> Pozdrawiam.
Dziękuję, będziemy powoli dobijać do końca, 414, zapraszam kolejną stację.
Stanisław Quebec 4, Jadwiga Ewa Ludwik.
SQ4 Jadwiga Ewa Ludwik, cześć Tomku, 9 km, piątka, dziewiątka i też do końca skali.
U mnie to samo 5-9 i do usłyszenia 73.
Dziękuję. Przedostatnie wywołanie, 20:15, zapraszam.
Stefan Paweł 4, Cezary Zygmunt Karol.
SP4 Cezary Zygmunt Karol, też jak zwykle bardzo silny sygnał, piątka, dziewiątka i do końca.
Dziękuję dla Ciebie również 5-9, bo nasze jesteśmy, znaczy nasze anteny są bardzo blisko siebie, że tak powiem. Nawet z 1 wata zamykamy sobie skalę. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam i zapraszam na następną stację. SP4 Olga Wanda Dorota, cześć Wojtku, piątka, dziewiątka i dużo decybeli. No już się chyba dzisiaj nie usłyszymy, dzisiaj SSB nie ma, ja w emisje cyfrowe, że tak powiem, nie wchodzę, nie mam takiej możliwości technicznej. Czy jeszcze jest ktoś chętny? Zapraszam.
Stanisław Paweł 4, Franciszek Karol Stefan.
SP4 FKS. Cześć Waldku. Piątka, dziewiątka i do końca skali oczywiście.
Dziękuję, piątka, dziewiątka, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Czy jeszcze jest ktoś chętny? Bo już będziemy kończyć. Tu SQ4 HKH, odbiór.
Nie słyszę odpowiedzi, więc kończymy tą sesję. 33 stacje są na liście, więc bardzo fajna frekwencja dzisiaj. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w tym sprawdzeniu. Oczywiście potem jest sesja cyfrowa. Ja już niestety nie uczestniczę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich słuchających. Do usłyszenia na pasmach. Tu Stefan Quebec 4, Henryk Karol Henryk, 73, cześć.